Witam wszystkich. Dzisiaj Was zapraszam na tag, który mi się bardzo podoba. Już obejrzałam chyba, nie wiem, z połowy filmów pewnie na YouTube, które są nagrane właśnie w tym tutaj temacie, że tak powiem. I bardzo, bardzo mi się spodobał ten pomysł. Pomyślałam, że ja też mogłabym się postarać raz i dla Was i coś takiego nagrać. Tu właśnie woda gazowana gdzieś się otwiera niedaleko. Generalnie motyw jest taki, że po prostu biorę wszystkie kolory tęczy i po kolei wymieniam rzeczy, które są z nimi związane w tym takim ogólnie nazwanym temacie beauty, powiedzmy. Ja miałam tu największy problem, no właściwie ze wszystkim miałam problem, bo nie mogłam się zdecydować, żeby było po jednej rzeczy, ale postarałam się ograniczyć możliwie najbardziej. I teraz od razu się wytłumaczę, jeżeli to będzie widać, mam nadzieję, że nie, ale jeżeli, to już Wam mówię od razu z góry, dlaczego jestem jakaś taka pokrzywiona i tu siedzę w ogóle jak paragraf, bo wywaliłam się we wtorek? Nie, w poniedziałek na rolkach. I to tak dramatycznie, jakby ktoś to widział, to by chyba umarł ze śmiechu, bo zjeżdżaliśmy z górki. Ja hamowałam i tak nie wiem, czy ja nie utrzymałam tej rolki, czy co, w każdym razie odwróciła mi się prawa stopa, także się cała odwróciłam do tyłu i już jak jechałam tyłem, to już nic nie można było zrobić, tak wylutowałam w beton, że po prostu bez przesady mam taką lufę na kolanie zdartej skóry i taki wielki mega strup, się czuję jak pięciolatka, nie mogę tej nogi za bardzo zginąć, żeby mi to nie pękło, więc tutaj cała jestem porozkładana, to dlatego tak dziwnie wyglądam. Ale koniec już dygresji i przechodzimy do rzeczy. No to tak, zaczynamy od koloru czerwonego. No to chyba nie będzie żadne zaskoczenie, że w moim przypadku to jest pomadka z Max Factor w kolorze Scarlet Ghost 720 numerek. To jest moja ulubiona, najwspanialsza, idealna czerwona szminka. Wygodna na ustach, nie rozmazuje się, pięknie się trzyma. Wygodna na ustach, jak to śmiesznie zabrzmiało. Chodzi mi o to, że przyjemnie się nosi, komfortowo. Nie wysusza ust i ma tak cudowny kolor. Dla mnie to jest po prostu czerwona, idealna szminka, tak powiem. Taka trochę właściwie wchodzi nawet w jakąś taką malinę, ale no dla mnie to jest po prostu ta szminka, której szukałam. Dobra, dalej, pomarańczowy. To nie mogłoby być nic innego jak moja, właściwie to wszystkie kolory, ale akurat pomarańczową noszę najczęściej. Moja gumowa bransoletka. Wiem, że tam są... O nie, przepraszam! Okej, uwielbiam te bransoletki, ale dobra, właśnie teraz do mnie dotarło, że jest coś. Jest coś, co bije bransoletkę na głowę i to jest nasze frisbee. Dziękuję Michałku, tutaj mi przypomniał, ja zupełnie o tym zapomniałam, że to ma właśnie pomarańczowy kolor. To jest najlepsza rzecz na świecie. Nie, dobra, jakbym miała wybierać, czy wszystkie moje kosmetyki, które mam tutaj w domu... No dobra. <laughs> Okej, no dobra, musiałam się chwilę zastanowić, ale frisbee to jest po prostu to. I jak już ktoś zacznie, to myślę, że jak już się wkręci, to nie da się z tego zrezygnować. To jest po prostu najwspanialsza zabawka ever.
Chyba tylko lepsze może być frisbee dla psa, jak się ma psa i gra się z psem. Także to jedyne, co może to przebić, więc frisbee i oczywiście pomarańczowe, wspaniałe, nosiłam razem z tą bransoletką. Jak dobrze, że... Dziękuję, jeszcze raz dziękuję, bo o tym nie można było nie powiedzieć. Dalej. Kolor żółty. Ja tutaj wybrałam, to jest akurat w pudełku od czegoś innego, ale to jest taki żółty banana powder z Bananaya. Ja dostałam odsypkę od Marty, dziękuję jeszcze raz za nią. To jest bardzo, bardzo drobno zmielony żółty puder, który na twarzy wygląda na przezroczysty. W moim przypadku on się na początku nie sprawdzał, bo dramatycznie mi robił takie ciasto na twarzy. Naprawdę wyglądałam, jakbym wzięła po prostu kubeł pudru, wsadziła do niego głowę i się tam jakoś wytarmusiła w nim, bo było go widać wszędzie. Aż zaczęłam go nakładać takim pędzlem do podkładu i bardzo drobną ilość tylko w niektórych miejscach i teraz świetnie mi się utrzymuje. Bardzo dobrze matowi skórę i jestem... Matowi? Matuje? Muszę sprawdzić kiedyś to w słowniku. W każdym razie jestem z niego bardzo zadowolona i mogę każdemu go polecić, także żółty, to jest moja żółta rzecz, żółty typ. Dalej, zielony. Tu się bardzo długo wahałam, co wybrać i zastanawiałam się najpierw, czy Wam nie pokazać mojego toniku ze Szpajka, który idzie tam w parze z kremem, ale nagram Wam o nim osobną recenzję, bo teraz by ten film trwał za długo po prostu, więc zrezygnowałam z niego. Przepraszam, coś mi się język plącze. W końcu postawiłam na zieloną glinkę, bo tak się, jak się zastanowię chwilę nad tym, to zielona glinka to jest zawsze ta rzecz, która mnie ratuje w sytuacjach, gdzie coś mi się tam zadzieje albo jakieś pryszcze mi powychodzą, jakieś uczulenia takie dziwnego typu, jak włosy. Teraz, a zresztą nagram Wam o pielęgnacji włosów za chwilę film, za jakiś tam czas, to Wam powiem jeszcze więcej o tej glince. I zielona glinka, naprawdę tyle osób, które do mnie pisało, że ma problematyczną cerę, że ma pryszcze, że ma tłustą skórę i ja polecałam zieloną glinkę, to później dostałam naprawdę tak dużo wiadomości zwrotnych, że dziękuję za pomoc, bo nic nie pomagało, to pomogło i ja naprawdę stawiam na zieloną glinkę zawsze i wszędzie. I lakier z Essie! Nie mogłam na Mint Candy Apple, to jest najlepszy lakier na świecie. Nie mogłam po prostu go tutaj nie włączyć, bo to jest ten miętowo-zielony kolor, którego już szukałam nie wiem od jakiego czasu. I zaraz zmywam ten różowy i pomaluję nim paznokcie, bo tutaj już mi się coś zaczęło, jakieś odpryski robić. A to tak tylko dodałam go na marginesie. Dalej mamy niebieski, bo przecież sobie zapisałam na kartkę, żeby w razie czegoś nie zapomnieć. Ja z niebieskim miałam największy problem, bo ja za bardzo nie jestem osobą, która lubi niebieski kolor. W końcu się zdecydowałam na kredkę z Essence, ale to właściwie bardziej dlatego, że bardzo lubię tą formułę, niż dla samego tego koloru. To jest taki, no, niebieski. <laughs> Używam go na linii wodnej często albo jako bazy na górnej powiece, tylko dlatego, że błękitny albo niebieski kolor dosyć dobrze z brązowymi oczami tam się dogaduje, ale nie powiedziałam, że to jest jakiś wspaniały mój ulubiony odcień, więc no, wiele rzeczy tutaj nie mam, które mogłabym Wam pokazać. Granatowy.
I tutaj granatowe. Po wszelkim moim długotrwałym rozmyślaniu dotarło do mnie, że po prostu to muszą być spodenki jeansowe. Znaczy w ogóle jeansy. To są akurat te moje spodenki z Promoda, które kupiłam jakoś tam na przecenie w ubiegłym miesiącu. I jeszcze tu... No, dobra, jeszcze mam jedną rzecz, ale no nie wiem, może... Ja po prostu chyba wezmę gry moje ulubione wszystkie i wam na drugim kanale nagram o nich film, bo właśnie tu Michałek mi jeszcze pokazał Credo Asasynów i ono ma niebieską okładkę, ale dobra, to może innym razem. W każdym razie tym razem to będą dżinsy. Ciemne dżinsy, bo ja nie lubię takich bardzo, bardzo jasnych. Mam jedne, które bardzo rzadko noszę, jasne, a ciemne dżinsy są zawsze... Po prostu sięgam po nie bardzo często i nigdy mnie nie zawodzą, że tak powiem. Dalej mamy, po granatowym przychodzi fioletowy i to jest, nie mogłam się zdecydować, no przepraszam, fioletowy to jest najlepszy kolor moim zdaniem. Nie wiem, czy mój ulubiony, bo lubię bardzo dużo kolorów, ale to jest najlepszy kolor i wszyscy w nim wyglądają dobrze i ja tak się zastanawiałam i wyciągałam sobie powoli tylko kilka rzeczy, tylko te kilka, te podstawowe takie, co bym się nie mogła bez nich obejść. Moja prostownica z Philipsa fioletowa, tak sobie pomyślałam, może o niej Wam powiem, albo może pokażę Wam moją najukochańszą bluzę z kapturem z Roxy, która jest fioletowa, którą noszę nieustannie już nie wiem ile czasu. Ale potem jeszcze tak do mnie dotarło, że właściwie może mogłabym Wam pokazać mój cień z Catrice, który jest fioletowy w najpiękniejszym fioletowym kolorze, utrzymuje się strasznie, strasznie długo. Używam go jako bazy, jako linera, jako cienia samego w sobie, bo jest po prostu przepiękny. No i później jeszcze tak się zastanawiałam chwilę i stwierdziłam, że muszę Wam pokazać jeszcze masełko z Body Shopu, które pachnie najpiękniej marakują i jest cudowne i wspaniale nawilża ciało. No i w końcu pokazałam Wam to wszystko, bo nie mogłam się zdecydować, sorry. <laughs> Ale fioletowych rzeczy jest dużo bardzo fajnych. I to byłoby na tyle. A tam te dziewczyny, które wymyśliły ten tag, jeszcze dołożyły dwa kolory, właściwie kolor jeden i jeden dodatek. Oczywiście kolor różowy. Ja tak za różowym to też się rozglądałam tutaj po tym pokoju i niewiele wpadło mi takiego super, super niesamowitego do rąk. I w końcu zdecydowałam, że to nie będzie żaden produkt do ust, że to nie będzie żaden błyszczyk, żadna kredka, taka właśnie do ust. I zdecydowałam, że powinnam Wam pokazać coś, po co sięgam bardzo często. To jest z Glossy Boxa róż w kolorze Glossy Rosewood z Kryolanu, który jest wspaniały po prostu. Muszę powiedzieć, że to jest jeden z tych róży, który jak nie mam pojęcia, jaki róż nałożyć, to zawsze sięgam po niego. On ma taki piękny, pudrowy kolor. Nie wiem, czy to będzie coś widać, bo tak akurat nałożyłam go w trochę dziwnym miejscu. W każdym razie on ma taką teksturę i tak pięknie się rozciera, żadnych plam nie robi. Świetnie się dogaduje z moim podkładem mineralnym. I jeszcze sprawa jest taka, że jak go nałożę, to po prostu jak się popatrzy w lusterko powiększające, to wygląda tak, jakby pory zniknęły. Ja poszukam, czy oni mają, znaczy na pewno mają jakiś puder i zobaczę, może spróbuję tego pudru, bo ten róż jest wspaniały. I ten kolor właśnie też mi bardzo odpowiada, bo jest taki chłodny, bardzo przyjemny.
Ale jeszcze tak rozważyłam, że chyba powiem Wam o tej kredce z Benefitu, która nazywa się Eyebright. I ona ma taki prawie biało, no taki biało-różowy kolor i on pięknie neutralizuje tutaj zaczerwienienie na linii wodnej i ja już po nią sięgam. Od kiedy ją kupiłam, to po prostu non-stop jej używam, więc też warto o niej powiedzieć, bo nie wiem, czy wszyscy, czy tylko ja jestem taka zapóźniona i nie wiem, takich rzeczy, że ktoś produkuje takie fajne sprawy. I została ostatnia rzecz, czyli taki wielokolorowy, wielobarwny, tęczowy można powiedzieć. No i nie mogłoby to być nic innego, jak nie moje sandały, które są po prostu najcudowniejsze. To są moje najlepsze buty. I ostatnio jakaś tam się wywiązała dyskusja na temat tych butów, że są modne i dlatego są takie drogie i coś tam, i że w ogóle nie są takie dobre, tylko to są buty z gumy. Absolutnie się nie zgodzę z tym. Absolutnie. Takie buty za 3 dychy, które się kupuje, gdzieś tam jakieś laczki gumowe albo inne tego typu rzeczy. Raz, że się w nich stopa poci, dwa, że się odkształcają, trzy, że są niewygodne, obcierają i tak dalej. Nie mogę powiedzieć, że te buty są takie same. Naprawdę. Moim zdaniem cena jest, no nie jest mała, ale uważam, że jest uzasadniona, bo naprawdę ani mi się stopa w tych butach nie poci, ani nie mam jakichś tam takich akcji, że mam gdzieś coś poobcierane, jakieś pęcherze, bąble, coś mi się robi dziwnego. Są niesamowicie wygodne i po prostu noszę je non-stop. I nie kupiłam ich dlatego, że są modne, po prostu kupiłam je dlatego, że siostra mojego chłopaka takie miała i spojrzała na te buty i stwierdziłam, że o matko, są super i w ogóle wyglądają pięknie. I ona w nich chodzi też non-stop, nic tam nie było, więc stwierdziłam, że może spróbuję. Kupiłam. Gdyby były jeszcze takie czarne gdzieś, gdyby mi się trafiły, to chyba kupiłabym drugie, bo są naprawdę bardzo dobre. Mocno się zastanawiam, czy nie kupić takich kroksów, tych takich klasycznych, wielkich, które są brzydkie moim zdaniem okropnie, ale kupić je i chodzić w nich w domu jako w kapciach po prostu. To i jeszcze dalej nie mogłam się tak... Muszę o tym powiedzieć, bo już czekałam i czekałam i czekałam na to, myślałam, że się nigdy nie doczekam. Paletka Lorac Pro, na którą ja polowałam bodajże od stycznia tego roku, albo nawet wcześniej. Myślałam, że już mi się to nie uda, ale dzięki Marcie właśnie i wielkich kombinacjach, i prośbach, i koleżankach i tak dalej, udało się. Ta paleta jest po prostu cudowna. Tu są wszystkie kolory, których ja bym sobie życzyła w makijażu. Cała linia górna to są same maty, cała linia dolna to są same perłowe kolory. Cudowna jest ta paleta. Ma takie jakby gumowate opakowanie, w związku z czym się trochę brudzi, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Jest super cieniutka i jest pod tym kątem świetna w podróżowaniu, ma całkiem sporo lusterko. No i tak pomyślałam sobie, że to jest właśnie to. Chyba z moich wszystkich palet to jest moja ulubiona.
Poza jedną, która ma walor sentymentalny. Jaki? Sentymentalny, sorry. Dobra, to będzie na tyle. Mam nadzieję, że to jakoś się okazało dla Was ciekawe albo interesujące, że Was nie zanudziłam jakoś tam straszliwie. I życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Mam nadzieję, że się wyrobię teraz, żeby Wam nagrać trochę jakichś więcej filmów i dodawać w miarę na bieżąco coś nowego, bo teraz mamy taką masakrę z remontem, w ogóle z pyłem, ze sprzątaniem, że nie mam słów już trochę do tego i nie mam siły. I jeszcze teraz jestem biedna i poszkodowana, bo mam chore kolanko. Więc tak naprawdę to nie chcę mi się zmobilizować i usiąść do edycji tego filmu, bo nagranie jak nagranie, ale edycja zajmuje strasznie dużo czasu. Dobra, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, do zobaczenia następnym razem. Na razie!